Spotkanie człowieka z Bogiem ma zawsze charakter wyjątkowy i niepowtarzalny. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już 84 rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. Prorokini Anna to przykład osoby mądrej i dojrzałej, która po śmierci swego męża nadaje nowy sens swojemu życiu. Ona zaczyna służyć Bogu. Wiele się modli, pości. Jej decyzje prowadzą do coraz głębszej zażyłości z Bogiem, aż do bezpośredniego spotkania z Nim w osobie maleńkiego Jezusa, którego właśnie rodzice przynoszą do świątyni. W życiu każdego z nas są takie wydarzenia, na które niejako nie mamy bezpośredniego wpływu. Na przykład śmierć kogoś bliskiego, dla kogo wiele zrobiliśmy, by ocalić życie, a jednak nie udało się. Obok takich wydarzeń i innych, na które nie mamy wpływu, każdy z nas poprzez swoje codzienne decyzje i wybory tworzy historię swojego życia. I to w dużym stopniu od każdego z nas zależy, jaka jest relacja z Bogiem. Przykład prorokini Anny zachęca dziś do takiej głębszej refleksji nad sensem i celem własnego życia. Przeznacz kilkanaście minut na refleksję. Jakie decyzje podejmuję w mojej codzienności, by tworzyć coraz głębszą i bliższą relację z Bogiem? Chciejmy tak żyć, by wszystko, co robimy w naszym życiu, prowadziło nas do celu, do zbawienia.